Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś 13, może nie pechowy dzień. Druga część targu, druga część relacji z targu z Bodzentyna, 13 lipca. Ile cenimy te
Gołąbki diamentowe po 6 dyszek.
diamentowe? Po 6 dyszek. A tu
Stówkę za czarnego, 5 dych za tego, czajki stówkę.
czajki stóweczki. One są zeszłoroczne.
No z tego roku, to młode, młode, młode.
Z tego roku. Młode, młode.
A, to młodzież, tylko że taka już się opiżą, nie?
Ale pierzaki, no, pięknie się prezentują.
Wcześniej ten wyszło.
Mhm. O, tu jest pyłek kwiatowy, może ktoś nabyć, jak gołąbki trzyma, także akurat. Ile taki słoiczek?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Fajnie. Pierzga tak samo może nabyć. I miody wszelkiego rodzaju.
Tu wołżańskie, 2,5 stówki.
A
Tak. 2,5 stówki.
2,5 stówki. Wołżański. Ale to one są bardziej wystawowe niż żeby latały, nie?
A one fajnie fruwają. Tak o, frunie, tu ci poleci, tu, to tak, no.
Bo fajnie. No.
Ja ich lubię, no.
Czajki.
Czajki saksońskie.
Powiem ci tak, szczerze, turczyny rzuciłem, no to mi wyprowadziły żółte ładne. A ich młodego jednego pod turczyny rzuciłem i wyprowadziły.
Wyprowadziły.
No.
Aj.
A bo już mają te dziobki takie, wiesz, średnie i lepiej mają karmić.
Mhm.
Zaś się sam zdziwiłem, idę, patrzę, mówię, nie zniszczyły go. Jest lata, kuźwa, normalnie czarny, fajny. Widziałeś tego czarnego? Myślałem, że pójdzie na straty. Nie, dały radę turczyny.
No super. A te czajki są tańsze, te czy ta sama cena?
Nie, tak samo, ta sama cena.
Ta sama cena.
Podnieś się, nie śpi.
Króliki?
Się plażował.
Zajęczaki.
Tylko że białe, mało spotykane, nie?
Tak.
Pokaż to się.
Zajęczaki. Ile od sztuki?
35.
35 zł. Można nabyć. Następny targ co Zwoleń, nie?
Pewnie tak.
Także dziękuję bardzo. Jak cenimy te młodziki, mulemansy?
A po 20.
A czarne to są z tych tygrysów, czy to z pocztowych?
Nie, takie zwykłe czarne, po dziesiątce.
Po dziesiątce. Proszę bardzo. No, takie młodziki do nabycia dzisiaj w Bodzentynie. No, dziękuję bardzo.
Pawiki po 2 dychy, białogłówki po 3 dychy, krymeczki. A te pawiki jak cenimy, to tu w drugiej klatce.
Na białych ogonach ceni stówkę.
A, cena białych ogonów stówkę. W porządku. Dziękuję bardzo. Te wiedeńskie
Po 60.
po 60 zł.
Sztuka.
A winereczka?
A po dychaczu, ten to po dychaczu. Po dychaczu.
A. I to jest z tych.
Staropolskie i rzeszowskie.
Rzeszowski ten czerwony pstry. Staropolskie tańsze czy rzeszowski tańszy?
Rzeszowski tańszy.
Ile za niego?
40 zł. To młody.
A staropolskie to jest cała para?
Nie, to są dwie samiczki, po 70 zł.
Po 70 zł. Niebieska pstra i czarna pstra. Po 70 zł. Ładne samiczki. I takie kolorowe. I zadbane aż się świecą. Także zdrowie tryska to jest najważniejsze. Dziękuję ślicznie.
Już koniec.
Dzień dobry. Co to, Stasiu, przywiozę dzisiaj? Wiedeńskie masz? Bocianki?
Wiedeńskie, bociany i srebrniaki.
Jak to cenowo wygląda?
A różnie, no, po 5 dych srebrniaki, po 5 dych bociany za sztukę i po 80 zł wiedeńskie.
Za sztukę. Po 80 za sztukę wiedeńskie, fajnie.
Nie to?
Pocztowe od do?
Od 5 do 5.
Aha. A to już jeszcze zdążę sfilmować.
Orlik polski, panie Zbyszku.
Te jednakowe wszystkie, nie?
Tak, tak, tak. Tak.
A to co to za nowość?
Ile taka parka tych orlików?
15 zł za sztukę. No
Takie.
15 zł za sztukę.
to 100 są jeszcze. Wiem.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Ptaszek zdech.
Tak. Ile za taką klatkę?
6 dyszek.
6 dyszek za taką klatkę dzisiaj w Bodzentynie. Fajnie, dziękuję pięknie.
Proszę bardzo.
Jak cenimy te młode pawiki? A dorosłe?
Nie, tu nie ma dorosłych.
Same, a jeden dorosły, ten, no, koło czerwonego.
Jeden jest. Ten malowany.
Po 15 zł młode, ten 20, ten dorosły.
Ten to 20.
Ten co na wprost jest. A czerwony pocztowy?
No ja wiem ile za niego. To jest ze Staropolanu.
No.
Taki wyszedł.
Aha, taki wyszedł fajny. No dobrze, dziękuję bardzo. Po 10 zł.
Po 10 zł.
Po 10 zł jak leci. Dziękuję.
100 zł.
Ta para 100 zł to są te
To są wiedyny, wiedyn.
widymy koroniate i łapciate.
Tak.
100 zł.
100 zł. Krymek 10 zł.
Krymek 10 zł, a pozostałe, bo to i Budapeszty są, widzę.
To para Budapesztu łapciaty. No i taki wiedyn jest 40 zł.
No, 40 zł, fajnie. O.
To pozdrawiamy żonę.
Tak, pozdrawiamy.
Tak, tak.
Pozdrawiamy żonę.
Tak.
Żonę Teresę.
Żonę Teresę, fajnie. W drugiej części, pani Tereso, proszę zobaczyć, dziś wziąć na Zbyszka, wejść na Zbyszka Świat Gołębi i w drugiej części będzie dzisiaj z 13 lipca, data jest najważniejsza, Zbyszka Świat Gołębi, data i mąż pozdrawia, także życzymy zdrówka.
No i dziękujemy, panie Zbyszku.
Dziękuję ślicznie. Jakbym oglądał, to już tam może by był w bagażniku.
Aha, no to może. Ale po ile ceni, to nie wiem, nie mam pojęcia, bo się przeszedł.
Ile? O, ale tam...
Może
No dobrze, parę karierów, a nie wiesz mniej więcej jak ceni. To nie tak, parę karierów Słowaka nie powiemy. Tu jest jakiś jeszcze młode, fajne.
garłacze też nie wiem, nie wiem po ile nawet, bo poszedł się przejść.
Przejdziemy na... Ale u was powiemy to.
A u nas dużo już nie zostało.
No ale słuchaj, no to znakiem tego warto przyjeżdżać do Bodzentyna, bo się sprzedaje. Została co?
Został pasiaty, samczyk i został wiedymek
Widymek.
i zostały dwa karpiate.
A to ile za karpiaki?
A po trzy dyszki się cenili.
A pozostałe?
A pozostałe po cztery.
Fajnie, dziękuję ślicznie. Węga. Jeszcze mamy tego właściciela. Ile te kariery cenisz pierwsze?
Kariery 170 zł para, parzysta.
Węgier to jest Hungderby, tak?
Tak.
Hungderby, samczyk, taki mazany.
40 zł.
40 zł. I samiczka ta czerwona pstra?
No właśnie to chyba też samiec.
Samiec?
Tak. Miała być samica. Trzy dyszki.
Trzy dyszki taka piękna. A ta parka tych
Para garłaczy 250 zł.
250 zł. Fajnie. Hung, hung. I on ma D, D. Cztery dychy. Nie ma wyjścia. Fajnie, dziękuję bardzo. Nie, to jest filmik. Ten zakonnik interesuje mnie. Jaka cena?
A kupione 40 zł.
40 zł, ale tu masz białogłówki, te
Tak. Krymki po 20, winerek 30 i ten kopciuch 20.
krymki i winerek. To ten białogłówka, kopciuch się mówi na niego?
No inaczej, no białogłówka, no.
No. No kopciuch to nie słyszałem. To...
No tak mówi się potocznie.
No to widzisz, no jestem nie z tej części.
Jedni mówią białogłówki, drudzy kopciuchy.
Kopciuchy, aha.
Zależy, gdzie się jest na jarmarku.
No to chodź. Dziękuję bardzo.
Taki samczy, bo to siedzi zamknięty całkiem z innymi gołębiami na wolierze. Bo to jest u mnie, to jest odpad.
No tak, to zależy, kto trzyma. Może i tak być.
Dzień dobry, ile ten kogutek?
60 zł.
A to parka parzysta?
Para berliński.
Pięknie się prezentują, pulsujące, nie?
Ta.
O. Ile taką parkę trzeba zapłacić?
800 zł.
800 zł.
On miał 93 punkty na wystawie.
Ona, mam jeszcze 4 młode po nich. I jeden młody.
To ten w rudę jak wpada, taki trochę jaśniejszy, tak?
Tak, tak.
93 punkty.
93 punkty ma, tak. Masz mieszanki dzisiaj, czy nie?
Nie, dzisiaj nic nie mam, turystycznie jestem, tak jak zapowiadałem.
Turystycznie dzisiaj.
Kurde, tak jak zapowiadałem, bo mówię, dopiero wczoraj mi się udało magazyn wysprzątać, wytegować, bo to gdzie to też kurczę, bym tak non stop obrót to nie.
I kiedy teraz będziesz?
A dopiero prawdopodobnie w sierpniu, choć przymierzam się, że może będę w czwartą niedzielę tutaj jeszcze.
Ja bym poprosił, żeby tego gołąbka złapać, wziąć go w rękę, tak, tak, tak.
Także no.
I ja mu, ten filmik będzie z tym gołąbkiem, nie? Bo on jest taki nietypową barwę ma.
No właśnie, to jest po tygrysach wychodzą mi takie, kurde, wyrzucają.
No on jest... O, dobrze.
3 sztuki takie ich mam. I ona najjaśniejsza i właśnie ją wziąłem. To z tego roku.
Ale taki... Ile taki?
30 zł.
30 zł taki gołąbek. Fajnie. Dziękuję ślicznie. A te młode, ostatnie?
Tak, to są młode, to 200 zł parka berlińskie, tak, no.
200 berliński.
Ja wziąłem, bo są, kurde, ciemne wyszły, a ja nie lubię ciemnych.
Fajnie. Rozumiem. No jest na tyle, to można się pozbyć coś.
No jest tam, kurde.
No jak...
Jeszcze kiedyś pojechałem, kurde, bo gościu.
Dziękuję bardzo. To zakąska czeka do odpowiednich ludzi. No, wszystko się fajnie prezentuje.
Proszę filmować.
Tak, to
Wędlinki swojskie.
już pokazane było przed chwilą, nie ma sprawy.
Tak jest. Po atrakcyjnej cenie, proszę pana, jest taka sytuacja, kto kupuje, ten próbuje. A kto nie kupuje, ten nie próbuje.
O,
A ta szynka, jak to jest?
To jest szyneczka.
No.
30 zł. Zaraz żony zapytam. Po ile szynka? 40? 40 zł kilo szyneczki. To jest polędwica. Też 40 zł.
To.
Boczuś 30 zł.
A to trzeba w całości kupować.
Proszę?
To trzeba całość tego.
Ja pani mogę ukroić. Ile pani chce tego boczku? No taki malutki boczuś, chudziutki. Pani zobacz jaki chudy. Ile?
stawisz mi, co tu jeszcze jest, co tu zostało. Są w parach, no to jak cenimy w parach? Nie, mamy i pojedyncze. To jest to kasztanek, nie? Młody. Dwie dychy. A białogłówek? Murzyny. Parka 80. Fajnie. Dziękuję bardzo. To jest z 18 roku po dychu. A Budapeszt? Też dychę. Fajnie, dziękuję bardzo. O, tu mamy kolekcję Budapesztów.
Rostowski, ale właściciel gdzieś poszedł. Także nic tu nie weźmiemy. Stasiu chodzi, jeszcze zakupy robi. Witam mistrza. To na którym jesteś teraz miejscu? Pierwsza dziesiątka?
Nie, druga.
Ale pochwal się, ile włożyłeś teraz na ten lot? Na maraton? 5. Poszła ta samica, co była druga na oddział? Nie? Dałeś jej folgę? Nie.
Dopiero dwulatka.
Tak.
No nie poszło, no. Dzisiaj nie ma ruchu na nic.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
A czy wjazd nie wróci?
No to ile? Dychę skasował, nie?
No dychę.
Dychę, bo mnie patrzył w bagażniku. Musiałem bagażnik otworzyć, że nie mam gołębi. No nie.
No jak nie, nie przepuści.
Nie przepuści, nie, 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 nie. A szpaki po ile? Te ciemne?
No para idzie.
Ile za taką parkę szpaków?
O 50 zł.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Starsze, młodziki po 3.
Młodziki to tam są, tak?
Tak, młodziki tutaj na dole.
Starsze po 5 dych. O, różne kolory. Czerwone, ciemne szpaki. Fajne. I na dole. I na dole najtańsze po 3 dyszki. Poszło coś już?
Poszło kilka.
Fajnie, dziękuję bardzo. To ja...
Tak to jest.
Tutaj też te staropolskie, nie?
To tak. Lobka. Robek
Ile od sztuki?
30.
30. A pawiki?
A wiki ile?
A 3 dychy, a te cepelka jest, cepelka macie jednego, nie?
No 3 dychy. Ta dwa jest.
Dwa.
3!
Ile parka cepelków?
No to jest 3 dychy za parę.
A murzyny, nie murzyny, tylko Budapeszty?
No to jest po 3 dychy. Jak będą kupce, to jak będą tani, to więcej to.
Też po 3 dychy. Fajnie, dziękuję bardzo. Jak bocianki cenimy?
Co?
Bocianki jak cenimy?
Stówkę za wszystkie trzy.
Za wszystkie trzy bocianki stówkę. A neweczka?
Co?
Newek?
4 dychy.
Newek 4 dychy, czerwone boki. Fajnie, dziękuję bardzo. Zaczniemy od Budapesztów, nie? Budapeszty łapciate. Ktoś tu napisał, to koki. Świętokrzyskim to pospolite gołębie. No, troszkę ubyło. Jeszcze przypomnijmy, ile taka parka?
80 zł.
80 zł.
To są same czaposze. 80 zł czaposze. To są dorosłe, nie?
Tak, tutaj jest 6 par.
6 par. 6 par dorosłych.
Na dole, no.
A tu są młode.
Tutaj mamy młody z tego roku.
A to młode. Wszystko jest do sprzedania. A deresze?
150 zł para.
150 zł. I wiszwance.
Dwie dychy za 3.
I telefon do tych czaposzy.
512 244 286.
Fajnie, dziękuję ślicznie. Dziękuję, to tyle w drugiej części. Zapraszam do trzeciej. Tu mamy Marek Władyka, mistrz oddziału Sanok. Tu jest do sprzedania samczyk. Nakrapiany pstry.
A nie, po ile takie króliki? 200 zł sztuka, tak?
Na pstrych lotach.
Ta obrączka derby.
Derby, tak. I numer się zgadza.
879 960.
2.
879 602.
Tak.
No, o, widać lepiej. Teraz lepiej, teraz lepiej.
No. Jeszcze go chcesz?
No, fajnie. Nie, już dobrze, już dobrze. I tu mamy rodowód mistrza oddziału Kraśnik. Rostek Jan Krzysztof. To z pałki. Czerwony psy pospodowy. Tak, tak, to jest to od Wardy na pewno. 211, to od Wardy. Warda też dobrze leci w Lublinie. Fajnie, pokażemy.
Jest gołąbka. Samiczka.
Tak.
Lekko mazana.
Lekko mazana, tak, tak, z białymi piórkami.
Tak.
I tu jest 20.
I numer obrączki.
Tak.
374, 20 rok, 4509.
Fajnie. Dziękuję ślicznie.
Tak.
I tu mamy też Władyki z Sanoka. Derby. To jest derby, nie?
Tak. Samczyk.
To jest 879 626. To jest, wywodzi się, a Oleksiak z dołu, to jest i późny młody. A gołąb tak się prezentuje. Nakrapiany, widać, że młodych sporo wychował.
Jest derby 80, 879, 626.
Tak. I tu na rodowód Tak. Taki. Ile taki gołąb?
Po 120 zł sztuka.
Po 120 zł.